Ja dzisiaj chcę Cię zaprosić do Twojej prawej półkuli. Poproszę i zapraszam do tego, żeby zanurzyć się w spokoju, w oddechu, żeby uspokoić ciało, żeby uspokoić umysł, a wtedy dasz się poprowadzić do świata wyobraźni, do prawej półkuli, do intuicji. I tam chciałabym, żebyśmy wspólnie spotkały przewodnika duchowego roku 2026, bo może mieć Ci coś do powiedzenia, a może Ty chcesz o coś zapytać. Będzie ku temu okazja, jeżeli dasz się poprowadzić, jeżeli odpuści Twoja lewa półkula. To nie są żadne czary mary. To jest ta przestrzeń wyobraźni, która w nas jest, tylko ona jest bardzo mocno stłamszona przez codzienność. I właśnie chciałabym, żeby ona się uaktywniła. I potem, dopiero potem, po tej wizualizacji i spotkaniu, zaproszę Cię do tego, żebyś wspólnie ze mną wzmocniła tą chwilę, kiedy będę losować kartę, która będzie wskazówką dla nas na cały 2026 rok. To są karty soul coachingowe.